Siemano, dzisiaj otworzymy sobie Night Market na paru kontach. Zobaczymy, może coś fajnego wpadnie. Startujemy od maina, że no tutaj no ciężko będzie, żeby coś wpadło, bo tutaj jest no chuj tych skinów. E, ale, no ale jest szansa, nie, że może coś paść, bo no, no szansa jest, ale <laughs>
Ja pierdolę.
no nie jakaś duża, nie?
Może Vandal Gali będzie w tych fioletowych.
O, ale fajny skin, nie? Piękny. Kurwa. Ale w tych niebieskich no
Ej, kup tego Odina, proszę cię.
mogłoby coś lepszego polecieć. Ej, ale paka promocja, co jest?
To mówię ci, czterysta dziewięćdziesiąt, kup go, proszę cię, stary. Tak, for fun. Pod content.
Okej. Tutaj też, e, no... Skin piękny, nie? <laughs> Co to?
Dobra, dawaj.
<laughs> Jakie to jest, jakie to jest brzydkie, kurwa, to jest chyba najgorszy skin, jaki widziałem do Valoranta, nie?
Ja pierdolę, jakie gówno.
<laughs> Znaczy, co?
Ej, dawaj, dawaj te dwa fioletowe na raz, dawaj na raz, na raz. O, ja, o, ej, dobra. Spektra nie jest źle, ale...
Kolejna spektra z Night Marketu? Ale... Wiecie, wiesz, że nie wiem, czy się nie skuszę?
Właśnie, no ładna. Dobra, czekaj, teraz moja. Ja pierdolę.
Dobra, ale jest kosa, tak? Jest jakiś postęp.
Czekaj.
Ale może się skuszę na tę spektrę, no. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Mhm, dobra. Mhm, okej.
<laughs>
No, zaskocz, wow, ale super.
O, ja pierdolę. Dobra, jesteśmy na drugim koncie. Tutaj sobie gram rankedy ze Stasiem. Jest tutaj jakiś tam Silver trzy i tutaj są tylko trzy skiny, jakieś dwa karnety.
Pokaż sklep, pokaż sklep jeszcze pierwszy.
Więc... O.
O, tu nie lepiej niż na moim mainie.
Ej! Ten Night Market jest taki sam jak twój, tylko że jest jeden niebieski zamiast zielonego.
Zielonego. <laughs> Ja pierdolę.
Nie, a tak szczerze to nawet się nie opłaca tego... No, ej, no ten banner jest akurat spoko.
No, ten ładny jest ładny.
Ja bym go tam nie trafił, to nie wiem, czy bym nie, nie jebnął. Ale tutaj to raczej chyba nie. O, o!
Ej, to musisz, musisz, musisz.
Ej, niedużo mi brakuje tych V P akurat.
Dwie dyszki musiałbyś dojebać.
No. Ja pierdolę.
Ej, musisz go, stary, tak dla for fun.
No wiem, no.
Mhm.
Ja pierdolę. I Primax pewnie dostaniesz. O, a jednak nie.
Nie, no nie jest to jakaś najgorsza kosa ogólnie. O. Takie kombo, kurwa.
X D.
Dobra, jesteśmy na ostatnim koncie. Tutaj nie ma w ogóle skinów. Tutaj musi oddać. O, sklep no to tutaj. No. Nic takiego specjalnego.
Nie najgorszy, nie najgorszy.
O, to miał to, to na tym. Na...
Na mainie w Night Markecie, no.
Nie, na drugim koncie. A nie na mainie?
Aha, no. Na mainie chyba.
Na mainie chyba, no. O, no, tutaj to musi kurwa oddać, nie?
O. No kurwa, koncie bez skinów.
No. Tutaj dropik fajny.
Aha.
I...
Ja pierdolę, ale dało.
<laughs> A i tak szczerze, to kurwa nawet kusi mnie na to konto kupić tę kosę, nie? Dla tyle beki, kurwa.
Xena Huntera i tego, szeryfa byś mógł.
Ale nie, Xeno Huntera mam na mainie, to nie będę kurwa to kupował. A to na pewno nigdy na maina nie kupię, bo to jest... Nie podoba mi się po prostu ten motelek. Dobra, lecimy. Mamy meczyk o D trzy, okej, okej, może, może, może. Może tak, może nie, zobaczymy. Nie no, tak szczerze, no... No i market nie najgorszy, ale no... Troszkę lipa, nie? Wolałbym tu na przykład dostać, nie wiem, na przykład coś z gej. Albo coś lepszego niż Spectre. Ach, kurwa. Wow! Okej. Kurwa, ile tych abilitek pierdolonych. Kurwa. A pierdolę. Wow! <laughs> No kurwa mać. Eee, G G. Ale do niczego jesteście po prostu, bo kurwa weszedłem z sajta i wy nawet, nawet nie wiedziecie ze mną, nie? Rozładowana. Lampy.
Ale mi zawinął. Kurwa, sprzed nosa mi zawinął.
Jeden gracz. Spike leży na A. Kogoś tam trafiło!
Psino jebana, nie?
Gdzie bolało?
Nie trafiłem. <laughs> Kurwa. Głowa, której nie da się trafić. Kurwa mać, no. Ja pierdolę, nie? Okej. Okej, okej, okej. A gdzie? Kurwa, dwadzieścia trzy. Okej. Akurat powiem wam, nie? Że tam, tam żebym się go nie spodziewał. Rolejna. sto Omen, sto Reyna.
Niepotrzebne. One behind.
Ach, Phantom to jest Phantom. Kurwa, nie będzie. sto Jett. Ja pierdolę. Kurwa, jaki agresor jebany.
Spike leży na A.
Kurwa, co jest? Ej, co? Ej, co jest, kurwa? Co?
Teleport gotowy.
Co oni się, kurwa, respią na tym mapie, czy o chuj chodzi? Okej. Uuu. Kurwa, dało się do tego już mieć.
Omen one H P.
Spike podłożony.
A, on już jest seta. Tutaj. O kurwa.
Spike leży na B.
Już masz antro. Tam.
Idźmy razem, następnym razem. Nie, kurwa, idę.
Gdzie on, kurwa? Kurwa, co jest, ty po?
Nice.
Został jeden gracz.
Nice.
Jest, kurwa.
Heaven był. Heaven. Uh, he's dead. In my L P. No way.
Wstajcie. Gdzie on, kurwa, jest, ty? Co?
Backside jest, backside. Nice.
Stoją, nikt go nie zabije, kurwa.
Flashowo połowę.
Ej, po prawo! Po prawo, po prawo, po prawo! Co jest, kurwa, z nimi?
Co on to kurwa?
Spike leży na A.
Nice.
Jest tam w sajcie, jest tam w sajcie.
Dead, dead.
Nice.
Nice job.
Ale dostałem kubkę od Paulinki, kurwa. Nawet i...
Jedna runda.
No, on siedzi w sajcie, kurwa, na, na, po prostu w sajcie siedzi na P.
To jest plan.
Heaven, patrz. Nice.
Nice, ładnie.
Na G G. Dobrze, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego odcineczka. Na razie i siema.